I jeszcze raz zrobimy sobie, powtórzymy obrót na zewnątrz, prawa, lewa, obchodzę partnera, raz, dwa i teraz wracam obrotem, który już znamy z poprzedniej części, czyli prawą nogę krzyżuję przed lewą, obracam się za lewym barkiem, pod prawą ręką i prawa, lewa. Przy czym tutaj nie trafiam do ramion partnera, a jesteśmy dalej w pewnej odległości od siebie, prawa, lewa noga. Kierunek to jest tak naprawdę zależne od Was, więc czasem może być to bardziej do boku, do tyłu. Tu musicie sobie już dostosować do, do siebie. Kierunki nie mają w tych krokach takiego dużego znaczenia, takie, takie dokładne bardzo.
Mhm. I tak, ja tylko powiem, że tutaj jak partnerka się właśnie obraca, to ja tylko robię bujankę w miejscu, ale robię lewa do partnerki, żeby znowu dać jej rękę nad głowę, prawa do tyłu, żeby zbudować dystans, bo teraz będziemy przechodzić tak samo, ale ręka partnera, <laughs> ale inaczej.
Dalej. Inaczej.
Ale ręka partnera idzie nad głowę. Kroki mam takie same, lewa, prawa. Pamiętam o tym, żeby robić je stosunkowo duże, nie za duże i żeby po przejściu dokręcić się klatką do partnerki, robię lewa, prawa. I jesteśmy do siebie dokręceni. Ręka partnera musi iść nad głową partnera, nad głową partnera. Nie chowamy się, to wszystko jak dobrze sobie zrobicie, to duża różnica wzrostu też nie powoduje, że partner musi się yy, tak jakby schylać.
Mhm. Schylać, nurkować.
Yy, I pamiętam o tym, że ręka idzie nad moją, bo jak dam tylko tu pomiędzy, to partnerka prawdopodobnie się obróci, więc ja przechodzę sobie lewa, prawa.
Wykorzysta.